Dzień dobry, witam na kolejnej lekcji wokalu online. Przypomnimy sobie kilka starszych ćwiczeń z zeszłych zajęć i nauczymy się nowej piosenki Zegarmistrz Światła Tadeusza Woźniaka. Takie ćwiczonko. Do, mi, sol, mi, do, fa, la, fa, do, mi, sol, mi, do. Głośno i wyraźnie. Do, mi, sol, mi, do, fa, la, fa, do, mi, sol, mi, do. Do, mi, sol, mi, do, fa, la, fa, do, mi, sol, mi, do. Do, mi, sol, mi, do, fa, la, fa, do, mi, sol, mi, do. Do, mi, sol, mi, do, fa, la, fa, do, mi, sol, mi, do. Do, mi, sol, mi, do, fa, la, fa, do, mi, sol, mi, do. Do, mi, sol, mi, do, fa, la, fa, do, mi, sol, mi, do. Do, mi, sol, mi, do, fa, la, fa, do, mi, sol, mi, do. Do, mi, sol, mi, do, fa, la, fa, do, mi, sol, mi, do. Do, mi, sol, mi, do, fa, la, fa, do, mi, sol, mi, do. Kolejne ćwiczonko. Bam, biri, bam, biri, bam, biri, bam, biri, bam. Bam, biri, bam, biri, bam, biri, bam, biri, bam. Bam, biri, bam, biri, bam, biri, bam, biri, bam. Bam, biri, bam, biri, bam, biri, bam, biri, bam. Bam, biri, bam, biri, bam, biri, bam, biri, bam. Bam, biri, bam, biri, bam, biri, bam, biri, bam. Bam, biri, bam, biri, bam, biri, bam, biri, bam. I analogicznie, tylko nieco inny tekst. Dom, diri, dom, diri, dom, diri, dom, diri, dom. Dom, diri, dom, diri, dom, diri, dom, diri, dom. Dom, diri, dom, diri, dom, diri, dom, diri, dom. Wyraźnie. Dom, diri, dom, diri, dom, diri, dom, diri, dom. Dom, diri, dom, diri, dom, diri, dom, diri, dom. Dom, diri, dom, diri, dom, diri, dom, diri, dom. Ok. Długie dźwięki na R. Czyli bierzemy powietrze i śpiewamy jak najdłużej. Okay. Kolejne ćwiczonko. Zajęć. Do, re, mi, fa, sol, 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 fa, mi, re, do.
Teraz głos imitacyjny. Do, re, mi, fa, sol, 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 fa, mi, re, do. Do, re, mi, fa, sol, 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 fa, mi, re, do. Do, re, mi, fa, sol, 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 fa, mi, re, do. Do, re, mi, fa, sol, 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 fa, mi, re, do. Do, re, mi, fa, sol, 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 fa, mi, re, do. Do, re, mi, fa, sol, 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 fa, mi, re, do. Do, re, mi, fa, sol, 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 fa, mi, re, do. Nasz głos jest już rozśpiewany, że możemy przejść do piosenki. Utwór ten to wielki przebój Tadeusza Woźniaka, napisany w latach siedemdziesiątych. Utwór ten składa się z dwóch części pod względem tempa, różnych pod względem tempa. Pierwsza część w tempie wolnym. Kiedy przyjdzie także po mnie zegarmistrz światła purpurowy, by mi zabełtać błękit w głowie, to będę jasny i gotowy. Spłyną przeze mnie dni na przestrzał, zgasną podłogi i powietrza. Na wszystko jeszcze raz popatrzę i pójdę nie wiem gdzie na zawsze. Teraz mamy szybsze tempo i nieco inną melodię. A kiedy przyjdzie także po mnie zegarmistrz światła purpurowy, by mi zabełtać błękit w głowie, to będę jasny i gotowy. Spłyną przeze mnie dni na przestrzał, zgasną podłogi i powietrza. Na wszystko jeszcze raz popatrzę i pójdę nie wiem gdzie na zawsze. I wracamy znowu do tempa wolnego i tej pierwszej melodii. A kiedy przyjdzie także po mnie zegarmistrz światła purpurowy, by mi zabełtać błękit w głowie, to będę jasny i gotowy. Spłyną przeze mnie dni na przestrzał, zgasną podłogi i powietrza. Na wszystko jeszcze raz popatrzę i pójdę nie wiem gdzie na zawsze.
W oryginale ten utwór trwa nieco dłużej, jest bardziej rozbudowany, ale tu zrobiliśmy jego zarys. Także posłuchajcie na YouTube oryginału. Dziękuję za dzisiaj. Do zobaczenia na kolejnym.